Czy ta bułka z Lidla, która jest kilka razy droższa od zwykłej kajzerki, jest rzeczywiście od niej lepsza i zdrowsza? Sprawdzam to. To jest bułka wysokobiałkowa. Najpierw sprawdzam i porównuję składy, a potem zobaczymy, jak po zjedzeniu tej suchej buły zachowa się poziom glukozy we krwi. Jest smaczna. Aha, no i tym monitorem glukozy od Sibionics sprawdzam poziom cukru we krwi. I tak, jeżeli chodzi o poziom glukozy, zaczynałem od osiemdziesięciu ośmiu, po czterdziestu minutach wystrzeliło mi do stu czterdziestu dwóch, więc naprawdę dużo. I potem spadło po godzinie do stu dwudziestu sześciu, czyli mój organizm sobie słabo z tym produktem radzi. Oczywiście raczej nikt suchej buły nie je i dodajemy do tego masło, źródło białka i warzywa, więc ten poziom glukozy byłby niższy. Czy ta bułka jest lepsza od zwykłej kajzerki? Tak, dlatego że ma dwa razy więcej białka, więcej błonnika i mniej węglowodanów. Czy ja to jem na śniadanie? Nie, wolę po prostu jajka. Daj mi koniecznie znać, co Ty wolisz i jakie pieczywo jesz.